Hej widzowie, z tej strony Zumbaba, no i... Ej, co jest? O. Dobra. Jak widzicie, dopiero zaczęłam grę. Biorę już sobie ten, no, auto, a, Los Autos. Prędkość na siedemdziesiąt. I jadę do domku. Pokażę wam dzisiaj sekrety takiego jednego domku, tylko czekajcie, który to był. Bo ja tego domku nigdy nie umiem znaleźć. To ten? Nie, to nie. A może ten? Bo ja wiem, że to nie jest... Dobra, sprawdzę co najwyżej to nie będzie ten. Coś mi się wydaje, że to nie ten. No nie, to nie ten. Kurczę. Chciałam wam dzisiaj pokazać pewną rzecz. No ale ten, ja go używałam tak ogólnie do nagrywania tego shortsa z Januszem. Tutaj jest bardzo mało miejsca, jak widzicie. Jeżeli chodzi o nagrywanie R P, w sensie albo robienie sobie, nie polecam jakoś bardzo tego domku, no chyba że bawicie się w jakąś biedniejszą rodzinę. No popatrzcie, jabłko jest, jest ten, ale no jakoś bogato to tutaj nie jest. Niby jest żarcie tutaj. Zawsze zresztą można sobie mleko zabrać. Nie gadajcie, że ktoś ten... Um... Dobra. Dobra, tak najłatwiej. Mhm. Tutaj wchodzicie, co nie? Jakby macie Kevin, ten, no. No i tutaj jest bardzo ciasno, po pierwsze. Domek mały.
Jeżeli chodzi o zalety, no to na pewno fajne jest tutaj to, że macie basen, jeśli macie V I P a. Jeśli jednak V I P a nie macie, to wiadomo, basenu nie ma, ale zawsze można sobie zabrać jakąś piłkę czy coś. I macie takie boisko. Na przykład bierzecie tą piłkę i fajnie macie. Po drugie macie tutaj jacuzzi. Niby mały domek, ale ma już jacuzzi jakąś. Mm, tutaj grill. Dajcie sobie burgerki i inne takie te. I macie. No. Ja się domku pozbędę. No miałam wam ocenić domek, <laughs> ale zabrałam zły. Jeszcze poszukam, który to, bo on mi się nigdy jakoś nie wyświetla. Ja go już tyle razy szukałam. Więc może zrobimy coś innego w tym odcinku, kurczę. Mogę wam na przykład pokazać um, sekret z książką z biblioteki, czyli bardzo popularny, co prawda sekret, no ale mimo wszystko sekret. I pokażę wam parę sekretów Brookhaven w takim razie. Po pierwsze, jak wejdziecie tutaj, to macie tutaj e, szybę rozbitą. Wszyscy youtuberzy tak wchodzą, więc w sumie to chyba trzeba było na tym usiąść. Najpierw dotknąć w sumie jeszcze tego tu. Potem się dać na to, tutaj się jakiś kod wam robi. W ogóle to miejsce jest jakieś takie dziwne. I, i nie pamiętam teraz, gdzie są te kody. Pamiętam, że je kiedyś szukałam sobie ze znajomą. W ogóle to tutaj macie kolejną dziurę, wychodzicie w szpitalu. Szpital jest jakby zwykły, mniej więcej, co nie, tylko że tutaj macie jeszcze... Ej, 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 nie chcę, nie chcę, nie chcę, wypuśćcie! Dobra, już posiedzę w tym, skoro utknęłam. Dobra. Co mi jest spoko. E, więc tutaj idziemy, skoro mam, jestem połamana, to niech będę. Wchodzimy tutaj, tutaj mam takiego guziora.
No kurczę, nie umiem wycelować. Pojawiamy się, nam ręka świeci. Jeśli chcemy się już wydostać, w ogóle tutaj znowu jest coś z tą agencją. Mm. Ja co do tego mam parę teorii, może kiedyś się z wami nimi podzielę. Jakby tutaj już się respimy przy statku. Ręka mi już nie świeci, jak widzicie, nawet w wodzie jak pływam. Mm. <clears throat> W ogóle to ja, czy ktoś oprócz mnie jeszcze nie wie, jakby, co tutaj jest? Jeżeli ktoś jakby by za to wiedział, to proszę mi napisać, bo ja nie wiem, nie mam pojęcia, co to może być. Bo to wygląda jak jakieś coś. Nie wiem, co to ma być. Skatepark? A w ogóle to jak tutaj spojrzycie, to to wygląda, jakby to było jakaś postać taka trochę. Idziemy teraz sobie, jak już zrobiliśmy tam, to wiecie, że trzeba było nacisnąć na początku, co robiłam. Jedziecie do biblioteki, wskakujecie tutaj. Macie taki dziwny dźwięk. Teraz trzy. Klikam sobie. Yy, już bierzemy sobie tutaj apartament. A, racja, nie można tego po prostu trzymać. I mamy czysty apartament. Jeszcze nie wiem, czy to prawda, że jak się człowiek tutaj wykąpie, to tutaj ma się yy, przynieść gdzieś, jakoś tak to było. Ale no, to jest chyba fake. Jak widzicie, sprzęt nam działa, jest komputer, jest telewizor. Nie wiem, czy telewizor działa. Działa, działa. No to jest wszystko ok. <laughs> A w ogóle to, jeżeli zabierzecie sobie tutaj, co nie, to macie takie różne. Tutaj jest jedno takie, po jakimś alkoholu. Jakby tak podrywanie chłopaka. Tutaj mamy takie kolejne. A tutaj to mamy, jak się już za dużo wypije. <laughs> A tak ogólnie to tutaj są chyba normalne. Nie, nie, że się siedzi wszędzie.
A nie, są różne. Ta tutaj ma takie skulone nogi. Tutaj się siedzi tak dziwnie, jak w przedszkolu nam pani kazała, a tutaj się w tych dwóch miejscach tak samo chyba prawie. Bardzo podobnie. I czy tutaj na przykład też się tak siada, jak w tamtych? Że tutaj ma skulone nogi? Nie. A, tu jest po prostu na odwrót, tak? Tak. No. Mm. No i patrzcie. Mm. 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 Tutaj mamy takie coś do nagrywania jakby. Ale dobra, mi się wydaje, że już mogę ten domek sobie zabrać. Idź, pyk. Tylko ja nie wiem, który to domek, widzowie. To jest ten? Nie, to jest ten. A, dobrze, że tego nie ten. To nie ten domek, czekajcie. To też nie. To nie. Tak, to jest ten, ten, ten. Obok tego, dobra, zapamiętam. A tak ogólnie to mój darmowy domek ulubiony to jest ten. Mm. Ale byłam w niewygodnej pozycji przez cały czas. Dobra, chyba mogę już. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Dobra, mogę. I to jest ten domek. Tak, tak, tak. To jest ten jak nic. O, tak, to jest ten na sto procent. Jak wchodzicie, to on jest bardzo fajny. W ogóle to jak wchodzicie, on, on mi się zawsze podobał, ale <laughs> nigdy go nie umiałam znaleźć. Tutaj macie łazienkę. E, jak wejdziecie na górę, to macie... Ja, ja go znajdowałam nieraz, <laughs> ale nigdy nie wiedziałam, że to ten w takim razie. Tutaj pyk, jedno łóżko, drugie łóżko, łazienka druga, tutaj toaleta, safe. Mm. Więc doliczyłam się już w sumie do pokoi. Dwa pokoje. Jak sobie zejdziemy tutaj, to mamy mm, trzeci.
Łazienka kolejna. Czwarty. Cztery pokoje. I sekret tego domku to jak tutaj macie piec, tutaj wchodzicie i macie, no, skrytkę. Dla osób, które pewnie powiedziałyby, ale to jest przez przypadek zrobione, to na pewno jest tylko jakiś błąd. Że, że w jednym miejscu się da. No moim zdaniem to jest ten przydatne miejsce, jak się na przykład kupi apokalipsę zombie. <laughs> Tak, da się. Po co? To jest, jak sami twórcy napisali, e, dla osób, które chcą więcej wrażeń. O Boże. No, w takim razie to tyle z tego odcinka i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!